A dzisiaj pierwszy raz nie obrócę sklepu w Georgii w jeden dzień, będę musiał zostać w hotelu. Problem polega na tym, że się mi zepsuła ciężarówka i jak nacisnę hamulec, słyszycie? Jest jakiś wyciek powietrza. Wygląda na to, że tutaj w samej kabinie, no ale to za duże ryzyko, żebym jechał na taką trasę z czymś takim, bo nie mogę ryzykować, że mnie hamulce zawiodą w pewnym momencie, więc wracam na bazę. Trzeba będzie zmienić ciężarówkę, poprzekładać znowu wszystko i wyjadę później, no a to znaczy, że nie zdążę do Georgii w jeden dzień i z powrotem. Jesteśmy w hotelu. Tu moje łóżeczko, a to jest okno hotelowe. Jest jeszcze dzień, więc ponieważ jest dzień, no to jest jasno na polu. A firanki hotelowe są, nie przepuszczają światła, tylko że nie przylegają do okna w idealny sposób, więc jak śpię w dzień, to zawsze robię takie konstrukcje, jak tutaj deska do prasowania, poduszki, fotel. Wszystko to jest po to tylko, że jak zgaszę światło, żeby było przynajmniej w miarę ciemno. No. Zupełnie ciemno nie jest, jeszcze się w łazience świeci światło. Jak zgasimy światło w łazience, no to prawie ciemno jest. To już można spać, co prawda. Co prawda gdzieś tu przeświecają jakieś szpary, jak się zajrzy, no ale z dalszej perspektywy, z mojego łóżeczka, no to już jest w miarę ciemno, także myślę, że zasnę bez problemu.
A tutaj parę migawek z kamery, która została włączona w małym Fiacie. Mały Fiat stoi pod kościołem świętego Tomasza w Charlotte. Tam była polska msza, ale najpierw wychodzą ludzie z mszy normalnej amerykańskiej. Kilka osób się przyglądało z zainteresowaniem maluszkowi, no a potem się nasi rodacy zaczęli zjeżdżać, no to zainteresowanie było trochę większe, także bez wiedzy i zgody osób podpatrujących parę ciekawych, zabawnych zdjęć ukrytą kamerą.
Poza tym jeszcze Oldsmobile Delta 98, samochód sprodukowany w latach, kiedy ja przyjechałem do Stanów, koniec lat 70., początek lat 80. Bo dziś już bardzo fajnie wygląda. Wtedy to był taka landara, o której nawet nie myślałem, żeby coś takiego kupić, ale po 30 paru latach nabrał już pewnej patyny, że tak powiem, i dzisiaj to bym sam chciał mieć takiego Oldsmobila. A poza tym to, żeby tutaj nie było ciszy, bo kamera w środku samochodu nie nagrywała dźwięków z zewnątrz, to parę fragmentów kabaretu Laskowika, kabaretu
Proszę pana, co pan chce od tego człowieka?
No.
Ja go znam, jest normalnie porządny człowiek. Ma dom, żonę, dzieci, zarabia te 3800 złotych, dojeżdża tym rowerem do pracy, oszczędza jak może.
Tak.
Jak mu kierownik działu powiedział, że niestety nie możemy dać pewnej ilości zapotrzebowania, to co on jest winien?
No to ja na tego kierownika działu napiszę.
A co kierownik działu jest winien, proszę pana? Tak samo jak my, normalny człowiek. Ma dom, żonę, dzieci, prawda, jeździ maluchem, stara się, oszczędza. Jak mu dyrektor zjednoczenia powiedział, że niestety...
No ja do tego dyrektora zjednoczenia, proszę bardzo.
Panie, tłumaczę panu, no a co dyrektor zjednoczenia? Tak samo ma dom, żonę, willę, prawda, stara się jak może, ma te 10 tysięcy plus 50 tysięcy premii, stara się, prawda, jeździ tym polonezem marki Polonez. No co mu, jeżeli mu...
No kto, no kto?
Dokończ mu.
No kto? Dyrektor departamentu?
No.
A kto jest nad nim?
No, mam powiedzieć?
No, no.
Wiceminister.
Chce pan książkę?
To ja przyjdę jutro.
No. Wchodzisz.
Zaraz tylko korzenie se powyrywam.
Uważaj, bo zakwitniesz, wchodzisz.
Da, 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 da.
Ludzie, pierwszy raz w życiu słyszę klienta, któremu wesoło pod sklepem jest.
To nie ja, to hejnał z wieży mariackiej. Ty nie marudź, otwieraj, bo ci kopnę w szybę i się skończy.
Łotkluk, łotkluk, wchodzisz.
Co się stało?
Zabezpieczenie puściło, chodź. Klamry, łańcuchy, sztaby puściły, wchodzisz, otwarte masz.
Co to, kanarka sobie kupiłeś?
Kamery telewizyjne włączyłem, żeby podpatrywały takich, co chcą wyjść z ogórkiem i nie płacić. Dawaj, chodzisz. Rozumiem. Klient bogatszy zajechał maluchem, tak?
To drzwi ci skrzypią.
A tutaj jest kaplica z Najświętszym Sakramentem. I normalnie w tej kaplicy jest odprawiana dzienna msza. Tu są te krzesła ułożone inaczej, ale kościół, jeden z kościołów wschodnich unickich, to znaczy kościół, który jest w jedności z Kościołem katolickim, ale odprawia mszę w liturgii wschodniej, w liturgii świętego Jana Chryzostoma. I jest tutaj gościem w tej kaplicy i po prostu ta kaplica jest teraz jakby przystosowana do obrządku liturgii wschodniej. To wygląda tak jak w kościele ortodoksyjnym. Oczywiście niedokładnie, bo to normalnie w kościele to jest troszkę, jest ten ołtarz oddzielony taką jakby całą zasłoną z ikon, ale po prostu no, biorąc pod uwagę warunki, że ta wspólnota ma mało wiernych, kilkanaście osób, nie ma własnego budynku, więc mają tutaj tej kaplicy. I jest to ważna msza dla katolików, to znaczy katolik może przyjść na taką mszę. I ja to serdecznie polecam każdemu, kto ma możliwość, żeby przyjść do kościoła unickiego, to znaczy kościoła, który odprawia mszę tak jak kościoły prawosławne w takiej liturgii i uznaje zwierzchnictwo papieża, jest częścią Kościoła katolickiego. Takich rytów wschodnich jest 20 czy 22 w naszym kościele, więc to są pewnie na wschodnich regionach Polski dość łatwo znaleźć taki kościół, ale w Stanach Zjednoczonych są też takie kościoły. Ja byłem i na Florydzie, i w stanie Waszyngton, więc można je tam zainteresowanie koło małego Fiata, ludzie sobie robią zdjęcia, ja tu w ukryciu filmuję wszystko. I potem ludzie trafią na YouTube, nawet nie będą wiedzieli o tym, skąd i dlaczego. Rycerze Kolumba na polską mszę przyjadą, to są rycerze czwartego, jak to się mówi, czwartego stopnia. Ja też jestem rycerzem Kolumba, ale trzeciego stopnia i dlatego nie chodzę w takich mundurku ładnym, ale prezentują się elegancko. Polska msza, a tutaj krakowiacy i krakowianki. Także tradycję staramy się podtrzymać, jak tylko można.
Wyprzedza nas T600 z dużą sypialnią.
Sap. Za to jest jakaś premia chyba.
Nie, u nas nie ma premii.
Pisałeś i przypomnij sobie po pierwszym milionie, jak Sap napisał.
Ale tu łapali, no proszę, patrzcie, ilu ich. Stoją na parkingu policjanci, jeden stoi na moście z radarem. Tu dwóch, a tu trzeci jeszcze. A na parkingu jeszcze dwóch było. Czekających na następne ofiary. Tak to policja się tutaj znęca nad nami. Dobrze, że ja tutaj jeżdżę prawidłowo, przepisowo, bo nawet jakbym chciał, to nie dam rady przekroczyć prędkości. Po prawej stronie jest centrala firmy JCB produkującej sprzęt budowlany, maszyny budowlane, jakieś ciągniki rolnicze. Tutaj po prawej stronie na trawniczku widać wystawione niektóre ich maszyny.
Byli młodzi, szybko wydobrzeli. Gdy ogłoszono zawieszenie broni, Cooper poczuł się.
Znowu pan policjant kogoś ułapił, pirata drogowego. Przed nami jedzie Tesla elektryczna. Wyprzedza nas Fredek z dużą sypialnią.
Firma wożąca lotnicze ładunki. Dzisiaj w podróż ze mną wyrusza konik polny, gdzieś tutaj siedzi. Jest, że ktoś w nie wiem, jakaś, no wpakował ktoś w barierkę, ale chyba już tylko usuwają skutki teraz. Nie wiem, nie widziałem go, czy wleciał do dziury. Jakiegoś pirata drogowego złapali na motorze. Jak się można dać złapać na motorze?